W czasach, gdy ludzie żyli w harmonii z naturą i lękiem spoglądali na to, co nieznane, w niewielkiej wiosce położonej pośród rozległych pól zboża krążyły opowieści o południcy. Wierzyli, że zjawa ta ukazuje się w samo południe, gdy słońce osiąga szczyt na niebie, a upalne powietrze zamiera, tworząc ciszę tak gęstą, że nikt nie śmie jej zakłócić. Mówiono, że kto odważy się pracować w tej świętej godzinie, ten może zginąć lub sprowadzi na siebie klątwę południcy. Opowieści o południcy były przekazywane w wiosce od pokoleń. Starsi mieszkańcy powtarzali młodym przestrogę: kto pracuje w południe, sprowadza gniew pani zbóż. Dziadek Antoni, jeden z najstarszych mężczyzn w wiosce, znał tę legendę najlepiej. Opowiadał, jak przed laty jego własny ojciec widział południcę w samo południe. Zjawa o twarzy pięknej, lecz lodowatej, ubrana w biel, o włosach rozwianych przez niewidzialny wiatr. Kto spojrzał jej w oczy, ten zostawał na polu już na zawsze, zamieniając się w jednego z duchów, które chronią zboża i strzegą czasu południa. Młodzi z wioski słuchali historii Antoniego z fascynacją, ale też nieco z rozbawieniem. Najbardziej powątpiewał Dobromir, młody, pewny siebie syn młynarza, który uznawał przestrogi dziadka za starcze bajki. Duchy pól i południce? Co za bzdury! To tylko bajki, którymi straszycie dzieci, żeby odpoczywały w upalne dni. Żartował Dobromir, ale w głębi duszy tliła się w nim ciekawość. Obiecał sobie, że znajdzie dowód na to, że południca to tylko wymysł. Pewnego dnia, w czasie żniw, Dobromir postanowił kontynuować swoją pracę na polu, pomimo że dochodziło samo południe. Słońce świeciło bezlitośnie, a każdy krok w gęstym zbożu wydawał się coraz cięższy. Gdy wskazówki zegara uderzyły dwunastą, coś dziwnego zaczęło dziać się wokół niego.
Powietrze zgęstniało, a wszystko dookoła ucichło. Nie słychać było nawet szelestu łanów zboża. Wtem, kątem oka Dobromir dostrzegł białą, smukłą postać sunącą po polu. Nie miał wątpliwości, że to południca. Krew zastygła mu w żyłach, gdy zdał sobie sprawę, że stoi oko w oko z legendą, którą uważał za bajkę. Pani zbóż unosiła się lekko nad ziemią, a jej spojrzenie przeszywało Dobromira na wskroś. Złamałeś spokój pola w moim czasie, szepnęła, a jej głos był jak podmuch zimnego wiatru. Dlaczego tu jesteś, śmiertelniku? Dobromir czuł, jak jego ciało sztywnieje. Wiedział, że musi odpowiedzieć, choć jego głos drżał. Przyszedłem, bo chciałem dokończyć pracę, którą zacząłem na polu. W jej oczach pojawił się gniew. Mój czas nie służy pracy, powiedziała chłodno. Śmiertelnicy odeszli od szacunku dla natury. Ukarzę każdego, kto zakłóci ciszę południa. Dobromir w końcu otrząsnąwszy się z oszołomienia, rzucił się do ucieczki. Biegł przez pola, słysząc, jak za nim szumią łany zboża, jakby gonił go sam wiatr. Południca była tuż za nim, a każdy jej krok odbijał się echem gniewu w jego głowie. Przerażony zbiegł z pola i dotarł do małego lasku na jego skraju. Gdy odwrócił się, południca zniknęła, ale jej szept wciąż odbijał się echem w jego uszach. Zapamiętam cię, śmiertelniku. Przekroczyłeś granicę, której nie wolno przekraczać.